Witam Państwa, dzień dobry. Dzisiejsze spotkanie dotyczy kamienicy, która stała się elementem bardzo dużego sporu. Pobicia. E, w zasadzie jesteśmy na Krupówkach i według naszej oceny em, działa tu prawo polskie, a nie prawo góralskie. E, Próba pobicia, pobicie, próba przejęcia kamienicy w sposób zupełnie e, oparty na nielegalnym działaniu doprowadziło do konieczności interwencji Biura Rutkowski w tym przypadku. W związku z tym jesteśmy tu przed tym budynkiem, który ma swoją historię, ale niestety zapisała się ta historia w ostatnim czasie bardzo mocno niekorzystnie dla jednego z biznesmenów z Podhala. Pan jest najemcą kamienicy, został zaatakowany, zostało zakłócone, został zakłócony jego porządek, zakłócenie miru domowego, jak również pobicie jego syna. W związku z tym ja poproszę, żeby zreferował pan Marian to zdarzenie, jak do tego doszło, kiedy do tego doszło, w jakich okolicznościach.